Znajdujemy się w Pracowni Konserwacji Malarstwa i Rzeźby w Sukiennicach, jednej z 12 specjalistycznych pracowni w Muzeum Narodowym w Krakowie, które działają w dziale Głównego Konserwatora. Obecnie prowadzona jest konserwacja obrazu Aleksandra Gierymskiego pod tytułem Wieczór nad Sekwaną. Jest to obraz bardzo ważny dla ekspozycji w Sukiennicach. Został zakupiony do zbioru w 1894 roku, w rok po namalowaniu go przez Aleksandra Gierymskiego. Aleksander Gierymski należy do ważnych twórców działających w drugiej połowie XIX wieku. Był młodszym bratem malarza Maksymiliana Gierymskiego. Razem z bratem dzielił pracownię w czasie pobytu w Monachium. Aleksander odbywał wiele podróży po miastach europejskich, gdzie przebywał i tworzył. W Paryżu namalował Wieczór nad Sekwaną, obraz uznawany za jedno z wybitnych dzieł tego artysty. Konserwację obrazu podjęto w związku z planowaną wystawą dzieł Aleksandra Gierymskiego. Wystawa została zaplanowana w 2014 roku. Konserwacji obrazu towarzyszą badania obiektu mające na celu rozeznanie warsztatu artystycznego Aleksandra Gierymskiego. Badania prowadzone są przez konserwatorów wykonujących konserwację wespół z pracownią Lambos. Obraz nosi też ślady wykonanych wcześniejszych konserwacji. Są to nawarstwienia w formie uzupełnień w warstwie zaprawy, czyli kitami, uzupełnienia w formie retuszy oraz nawarstwienia werniksu, który z czasem pożółkł. Na obrazie zebrały się też zabrudzenia. Stan zachowania obiektu zdeterminował program konserwacji, który opracowano przed rozpoczęciem zabiegów na obrazie. W zakres prac wchodziły zabiegi o charakterze estetycznym i charakterze technicznym.
Prace konserwatorskie rozpoczęto, wykonując próby oczyszczania lica z zabrudzeń i werniksu. Robiono to w tym celu, aby dobrać optymalne środki do usuwania zabrudzeń, bezpieczne dla samej warstwy malarskiej. Oczyszczenie lica było długotrwałe, wielotygodniowe można powiedzieć, ze względu na to, że Artysta zastosował tutaj w warstwie malarskiej bogatą, wysoką fakturę. W zagłębieniach tej faktury skumulował się brud oraz werniks i te miejsca szczególnie nigdy nie były oczyszczane. Dlatego też stosowano bardzo małe pensety oraz różnego rodzaju pędzelki, tak aby dostać się do tych zagłębień. Usunięcie pożółkłego werniksu i warstwy zabrudzeń z malowidła było bardzo istotne, ponieważ przywróciło pierwotną kolorystykę obrazu. Aleksander Gierymski był jednym z pierwszych polskich malarzy, którzy podejmowali próby malarstwa impresjonistycznego. Warstwy zabrudzeń i werniksu stwarzały pewnego rodzaju woal, który przesłaniał świetlistość barw i fałszował tą oryginalną kolorystykę.
Obraz przedstawia XIX-wieczny most na Sekwanie w Paryżu, most du Carrousel, łączący bulwary z zabudowaniami Luwru z lewym brzegiem rzeki. Całkowicie przebudowany w 1930 roku, wygląda już inaczej, obecnie nazywany jest mostem du Louvre. Przed przystąpieniem do konserwacji zwykle przygotowujemy dokumentację fotograficzną do obrazów. Tutaj także zostały wykonane zdjęcia w świetle widzialnym i w światłach analitycznych. Najciekawsze wydaje nam się zdjęcie w podczerwieni, które pokazuje rysunek, który Gierymski wykonał przed namalowaniem obrazu, co świadczy o doskonałym przygotowaniu do namalowania obrazu. Świadczą o tym także liczne studia plenerowe, olejne o tej samej tematyce, które zaczął malować już od 1892 roku, czyli rok przed namalowaniem tego obrazu.
Obraz został namalowany na płótnie lnianym. Artysta skorzystał z gotowego płótna fabrycznego sprzedawanego na metry. Na odwrocie obrazu zachowała się pieczęć dystrybutora podobrazi Paula Founeta w formie stempla. Płótno podobrazia zostało rozpięte na drewnianych krosnach, zachowały się oryginalne krosna z tego czasu.